Spójrz, Kwerkusie, kolejny olbrzym. Doprawdy na tej przeklętej wyspie dosłownie się od nich roi. Co mówisz? Tak, tak, widziałem, jak szybko sobie poradził ze sługami wielkiego żołędzia. Istotnie, bardzo imponujące. <laughs> Ale to jeszcze nie powód, żeby mu zaufać. Olbrzymy takie jak ten zniszczyły nasz las. To przez nie wielki żołądź powraca, płonąc gniewem. Co? Doprawdy, czyżbyś postradał wszystkie sześć zmysłów? Chcesz, żebym użył tego olbrzyma jako tarczy? Dlaczego miałbym... Ach, tak, rozumiem. Jesteś diabelsko sprytny, Querkusie. Oczywiście, skoro raz pokonał plugawe sługi wielkiego żołędzia, to może zrobić to ponownie.
Oczy kota są szare i mętne, ale przyglądają ci się niezwykle intensywnie.
Co, jak ja się... Hej, przestań mnie śledzić!
Nie sierść czyni kot.
He? Tak, dobrze, całkiem dobrze. Tylko nie jestem pewien. Wszystko jest jakieś takie zamglone.
Kot otwiera pyszczek, jakby chciał odpowiedzieć, ale jego wzrok się rozmywa i zwierzę odwraca się od ciebie gwałtownie.
Nikomu, od kogo to wiesz, dobra.
Griff powoli i metodycznie obiera ziemniaka. Kiedy się zbliżasz, podnosi wzrok i odkłada go na stół, zostawiając w dłoni ostry kozik.
Czego? Och, chrząkę ci. A kto pyta?
Tu masz towar. Zgodnie z
Uśmiecha się drwiąco i podnosi kozik do światła. Ostrze
Słucham.
Wskazuje kozikiem na zabiedzonego elfa skulonego w klatce.
Sam rozwiązuję swoje problemy. W tym ci nie pomogę. Odchrząkuję. Gdybym wiedział, jak stąd zwiać, nie siedziałbym tu i nie obierał tych cholernych ziemniaków.
Tu masz towar. Zgodnie z zamówieniem.
Stary pies zerka na ciebie, ale nie unosi spoczywającej na łapach siwej głowy. Wzdycha ciężko.
Jestem Bodzio.
To i tak nieważne. I jesteś miły. Emi by cię pociąga nosem. Emi by cię polubiła.
Emmi była... Pociąga nosem moją towarzyszką przez ostatnie 7, 2 w pamięci, plus 55 lat. Magistrowie ją zabrali. Skowyczy. To Emmi jest od myślenia. Pewnie dlatego zabrali ją, a nie mnie. Wyje. Emohacyjko. Skowyczy. Kocham cię. Wiesz co? Coś ci pokażę.
Zjada trupy.
Stwór dyszy ciężko przez oblepione ludzkim mięsem usta. Z widocznym wysiłkiem obraca się w twoją stronę. Każdy jego ruch jest przepełniony bólem, a z jego szeroko otwartych, przekrwionych oczu wyziera obłęd.
Ty. Chyba się zgubiłeś. Oj, zgubiłeś się. Lepiej uważaj, oni poprzestawiają ci klepki. <laughs> A teraz pytanko, gdzie rośnie azalia? Szybko, bo nie mam zbyt wiele czasu. Może jeśli odkręcę ci czerep i trochę poszperam w środku, to wróci ci pamięć. Chcesz, żebym to zrobił? Czy teraz sobie przypominasz? Zwariowałeś! Azalia kocha plażę, Azalia kocha piasek, szum fali, wiatr we włosach. Powinieneś mieć równo pod sufitem i wszystkie
Musisz odpocząć albo wpędzisz się do
Myślisz, żeś taki ważniak z tym swoim abracadabra? Co? Ty na nic mi nie jesteś potrzebny. Od co? Terefere. Jakby mi śmierć zaświeciła kosą przed oczami, tak bym ją wziął za kark i przydusił do ziemi i kazał wrzeszczeć moje imię. Ot co? Aleś ty poeta, nie ma co. No mówię przecież, że jak śmierć do mnie przylezie, to jej urwę kościany łeb. Tam. Zaliczył, żem o jeden cios za dużo od tych szulerów cholernych na murach. Trafiła mi się karta nie do pobicia, a nawet żem nie miał kiedy jej użyć. Może tobie się przyda. Jaka by ci się ręka nie trafiła, tą kartą zawsze wygrasz. Ale uważaj na siebie.
Znalazłeś się w niewłaściwym miejscu, różowoskóry. Obawiać? Ha! Mogę cię co najwyżej żałować. Ślepy wilk może zostać przywódcą, ale prędzej czy później cała wataha umrze. Nieważne. Jeśli potrzebujesz ekwipunku, mam dobre ceny. Jeśli nie, to będę wdzięczny, jeśli się oddalisz.
Hej! Ja cię znam!
Lohse, ciemnooka komediantka spotkana na statku, macha entuzjastycznie i pozdrawia cię parodią dworskiego ukłonu.
Wtedy byłam Ahem Madame Józefiną Gribbles de Peep, a ty jesteś sobą. Miło widzieć, że ocalałeś. Nie ma to jak cios macką po gębie, żeby poprawić nastrój na cały tydzień, co nie? Jak udało ci się uciec? Widziałam, jak wpadasz do wody. Myślałam, że już po tobie. Kiedy już się stąd wydostaniemy, postawię ci piwko. Udało ci się dopłynąć do brzegu. I tyle? A kiedy jeszcze byłeś w wodzie? Usłyszałeś może coś niezwykłego? Słyszałam to samo. Czy wiesz, co to oznacza? Że nie jestem jedyną.
Głos Lohse więźnie jej w gardle. Radość znika z jej twarzy, wzrok się rozmazuje, a całe ciało sztywnieje. Zamiera w bezruchu. Jej skóra staje się woskowata, a oczy ciemnieją. Szaro-czarne żyły biegną od jej oczu wzdłuż policzków.
Plecie i kręci, ciągle go nęci.
Ha! Obroża jak u psa, bardzo wysokiego, bardzo dziwnie pachnącego psa. Żal by mi się ciebie zrobiło, ale niesłychana Septa ma słabość do pięknych rzeczy, a tobie tak do twarzy z tą obrożą. Śmieję się w twarz moim wrogom, rzecz jasna. Nie mają bowiem pojęcia, że najpotężniejsza czerpiąca na świecie chodzi po ich wybrzeżu. Ależ oczywiście z radością wyrzucą twój nędzny szkielet do morza, kiedy już z tobą skończą. Och, cóż za tragiczny koniec. Czerpiący tańczą, a magistrowie pociągają za sznurki. Durnie, wygłupy nie ocalą ich przed zniszczeniem niesionym przez pustkę. Ta moc mi się należy od urodzenia, tak samo jak tobie. Ale jedno z nas wzniosło się na niebywałe wyżyny, podczas gdy drugie spadło na dno zbyt żałosne, by o nim mówić. Szkoda. Ha, oczywiście, skarbie, ale co jest gorsze, lekarstwo czy choroba?